Hej, hej wszystkim, witam. To jesteśmy na miejscu. Stoję właśnie przed pierwszym sklepem, który dzisiaj odwiedzę, Home&You. Muszę mieć maseczkę, także no przepraszam <laughs> bardzo wszystkich. No ale widzicie, takie czasy. Zapraszam wszystkich, kto tutaj się pojawia, machajcie do mnie, hej, hej, witam. O, jak fajnie Was widzieć. Słuchajcie, więc na początek kilka słów, bo jeszcze poczekamy chwilkę, zanim dojdą wszyscy. Więc tak, plan jest taki. Wchodzę do trzech takich podstawowych sklepów, które najczęściej odwiedzam, kiedy sama szukam jakichś dekoracji do domu. Home&You, Duka i Homla. Pokażę Wam, co oni dla nas przygotowali w tym roku na lato, jakie trendy panują, jakie dekoracje, jakie kolory nam proponują. Sprawdzimy to wszystko. Będę Wam pokazywała na żywo najciekawsze rzeczy, które mi wpadły w oko. W tym czasie oczywiście, słuchajcie, mówcie, co Wam się podoba, co nie, czy fajne, czy nie, czy to byście widzieli u siebie w domu, czy nie. Proszę o komentarze, nie bójcie się nawet mocnych słów. Czasami te dekoracje są niefajne, czasami super. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Słuchajcie, ja dzisiaj nic nie kupuję. Takie jest postanowienie, chociaż jak już widziałam w Duka niektóre produkty, to już tam coś chętnie bym sobie przygarnęła. Ale zbieram na lampę, więc nic nie kupuję, tylko oglądam, notuję i przekazuję Wam. Nie martwcie się, jeżeli czegoś teraz nie dojrzycie, nie zdążycie zobaczyć, bo ja to wszystko sobie obfotografuję i później oczywiście zrobię jeszcze relację posta na Instagramie, także wszystko będziecie wiedzieli. Możecie też zadawać pytania, pytajcie mnie tutaj bądź na wiadomościach, spróbuję, postaram się na wszystkie Wasze pytania odpowiedzieć oczywiście. I co jeszcze? No i idziemy do dzieła, zaczynamy. Także wchodzimy teraz do Home&You i zobaczcie, co tam dla nas przygotowali. Uwaga. Tutaj mamy kolekcję wyprzedażową. Home&You to taki trochę styl glamour. Ja tak średnio za tym stylem przepadam, ale zobaczcie, 50% wyprzedaż. I tutaj od razu takie ptaszki na przykład wpadły mi w oko. I ceny są całkiem, całkiem przyjemne, także to jest taka fajna rzecz, którą tutaj zauważyłam. No i teraz idziemy do tej kolekcji typowo wakacyjnej, letniej. Zobaczcie, jakie kolory intensywne, mocne. O, witam Was, cześć, ale fajnie, ale Was tu dużo, super, dzięki, macham do Was.
Zobaczcie. 50% wyprzedaż i szczególnie te kolory. Te kolory wpadły mi w oko, takie bardzo intensywne. Jeżeli ktoś lubi, to całkiem fajnie to można sobie skomponować. Poduszka, o. Poduszka jest mega i też w wyprzedaży. Zobaczcie ten wzór, fajny. O, cześć Kasia, jesteś fajnie. Witam Was wszystkich. Tak, tak, ceny faktycznie, Kasia, są tutaj dosyć wysokie, jeżeli chodzi o pościel, ale zobacz, co wyczaiłam właśnie teraz przed chwilą. Patrz, 50% pościel wyprzedaż i ta pościel akurat 90 zł na przykład, nie? Więc tu już by było warto teraz, myślę, że w tej chwili zajrzeć. I na przykład koce fajne też są teraz w wyprzedaży 50%. Ale pokażę Wam to, co no oczywiście najbardziej mi tutaj przypadło do gustu. Jak mnie znacie, to pewnie zgadniecie. Ciekawa jestem, czy się domyślicie. Cześć, cześć wszystkim, marcepankowo, maki w domu. Witam Was, hej. Ale fajnie Was widzieć wszystkich. Cześć kochana, cześć. I zobaczcie teraz to, co oczywiście ja najbardziej tutaj uwielbiam. Zobaczcie, kolekcja morska. Piękna, piękna jest ta kolekcja. No oczywiście te gadżety tutaj, proszę, ptaszki. No i oczywiście to, bez czego chyba dzisiaj nie wyjdę. Patrzcie, jaki świecznik. Niby z kamienia, z drewna, to jest super. To mi się podoba. Niezłe ziółka, witam, witam. I popatrzcie, te ptaki, te mewy, te muszle. No to jest to, co ja kocham najbardziej, jeżeli chodzi o letnie klimaty. To tutaj na pewno znajdziecie fajne, fajne kolory. I ta kolekcja poduszek jest faktycznie tutaj udana. No i tutaj, o, proszę. Bez tego bym dzisiaj też nie wyszła, gdybym nie miała postanowienia, że zbieram na lampę. Rybka. I cena fajna. Teraz na chwilę przestanę mówić i Wam pokażę. Popatrzcie sobie ze spokojem. Cześć Aga, cześć.
Fajne pod tym względem też na przykład, że potrafiłam dostać miesiąc kary za to, że w szkole spóźniłam nieprzygotowanie. Że skoro mam czas, żeby siedzieć, wychodzić z koleżankami, siedzieć, nie wiem, na komputerze, to czemu nie na komputerze? Wytłumaczenie, że wszyscy zgłaszają na przykład albo nie poczułam się pewnie, jego nie interesowało. Do 18 nigdy nie spałam poza domem. Więc odwiedzam przyjaciółkę.
Kochani, zadawajcie tutaj pytania, spróbuję odpowiedzieć, jak wiecie, jak tu podzielność uwagi mi się włączy, a jak nie, to później postaram się Wam odpowiedzieć na pytania. Zapraszam, komentujcie, czy to jest fajne dla Was, czy nie, czy to Wam się podoba, czy nie. I pozostałe kolekcje w Home&You to już taka trochę powtórka z rozrywki. To, co mają zawsze, tak na stałe. O, tu fajna rzecz mi wpadła w oko. Zobaczcie, betonowy, takie szklany słój na betonowej podstawce. To jest super, to bym przygarnęła. Przygarnęlibyście to?
Aga, Kasiu, ciocia Madzia, hej. Także widzicie, tak wygląda kolekcja w Home&You. To fajne, fajne, nie powiem. Ja ten sklep nawet lubię, jedynie co to ten styl glamour do mnie nie przemawia. Tutaj Wam rzut oka zrobię, zobaczcie, rzućcie okiem na te glamurowe kolekcje. Jeżeli ktoś lubi, to jak najbardziej.
Ja mam 25 lat.
Mamy taką ramkę na przykład z piórami. W sumie fajna nawet. O, jest. Fajna. 34 zł. No Zosia Home, ja tak samo, wiesz, ten styl glamour. Ale powiem Ci, czasami coś fajnego tutaj nawet można znaleźć, takiego typowo letniego. Szczególnie teraz tą kolekcją letnią mnie zaskoczyli. Także no nie powiem, pooglądam sobie. Ale tak ogólnie to widzicie. O, tu fajna rzecz. To już bardziej mi podchodzi. No i lustra, srebro. Opływamy w złoto i w srebro. To jest właśnie Home&You. Home&You. Tak właśnie się... No i tam kolekcja już na bogato, nie? Na bogato. Niektórzy też lubią. Dlaczego? Big family, big house. Hej, hej. Zosia czeka na Dukę. Powiem Ci, że ja do Duki to się boję wchodzić, bo tam jak wejdę, to na pewno nie wyjdę z pustymi rękoma. No a dzisiaj to moje postanowienie, więc nie wiem. Sama się <laughs> zastanawiam, jak to się skończy. Agi White Home, tak, to też nie jest styl glamour, też tu potwierdza. Dobra, słuchajcie, ostatni rzut oka przelecę po Home&You i przenoszę się zaraz do Duka, bo mam dwa kroki, także za chwilkę będziemy w Duka i tam zobaczycie, jakie fajne, fajne mają rzeczy.
Ale ładny kolor. 30 kron.
No, aż oczy bolą marcepankowo.
A ten?
I na Homle, słuchajcie, Homla będzie zaraz trzecia, bo do Homli muszę przejść przez całą galerię, więc to 5 minut zajmie. Dobra, wychodzimy z Home&You. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Znaleźliście coś dla siebie i teraz idę, idę, idę i mam dosłownie dwa kroczki i sobie przechodzę do Duka, kochani. No powiem Wam, że w Homli bym chyba dzisiaj nic nie wybrała. Może coś morskiego, ale te ceny są trochę przerażające, bo te ptaki na przykład, które mi się podobały, prawie 200. No nie wiem, nie wiem, to bym musiała się zastanowić. I zobaczcie, wchodzimy do Duka.
I tutaj już prędzej, zaraz zobaczycie, że fajne, fajne mają te rzeczy. No i ceny też dobre. Tutaj taka kolekcja kubków. Ja myślę, że tu na pewno, o ja cię kręcę, jakie fajne, zobaczcie. Te kubki są mega. 29,99. Ale fajne. I to takie letnie, letnie klimaty, chociaż oczywiście mój klimat to bardziej tutaj. Już tutaj fajne, proste, zobaczcie, 19,99. Te kubki błękitne super są. Nie wiem, jak tam wy, co uważacie o tych kubkach? Duży dom, mała budowa. Zosia Home, powiedz, te kubki są fajne? Podobają ci się? Te fajne są. Granatowe, no to jest moja bajka. Mhm. No i tu mamy tą kolekcję taką właśnie letnią, wyprzedaż. Zaraz tutaj zobaczymy, co dalej. Takie kubeczki. No to już tak duży dom, mała budowa. Witam, witam, hej, hej. Witam wszystkich. Komentujcie, mówcie, czy to jest dla Was fajne, czy nie, czy Wam się podoba. O, zobaczcie, jaki fajny wazonik. 19,90, o. I to jest, słuchajcie, design, nie? To jest sztuka. Macham, macham. Kalip. Hej, hej. Eli Design. Witam, Zosia. No właśnie, i to już jest to, nie? To jest fajne. Zobaczcie. Przejdziemy teraz do takiej też kolekcji wyprzedażowej. Tutaj też coś fajnego zobaczyłam, bo wcześniej polowałam na tego konika białego i tak trochę cena mnie zawsze powstrzymywała przed jego zakupem, a dzisiaj niespodzianka, zobaczcie, jakie te koniki są super. I niespodzianka, bo cena jest 14,99. Nie wiem, chyba nie wyjdę bez tego konika. O, Bernadetta, witam, witam, hej. Konik jest mega. I to jest taka ta wyprzedażowa cena. Tutaj jeszcze są takie koniki. I tutaj chciałam Wam jeszcze pokazać coś, co też przykuło mój wzrok. Takie małe, małe na serwetniki, ale zobaczcie, drewno i one kosztują 6,90 za dwie sztuki. Więc podejrzewam, że nie obędzie się bez wyjścia bez nich, chociaż pamiętam, zbieram na lampę, zbieram na lampę, zbieram na lampę. Brać konika, Aga? Oh, no, także widzicie, tak to <laughs> wygląda. Nie, no mam dzisiaj naprawdę silną wolę, muszę mieć, ale patrzcie to jest czad. To już jest naprawdę sztuka. Teraz zobaczcie na te wazoniki. I oczywiście szary beton. Jakby beton, ale no to jest po prostu najwyższa szkoła jazdy dla mnie. Zobaczcie te wazoniki. Są białe, szare i różowe. Cena 19,90.
Bella Dom, witam, witam, hej. Bierz konika i te obrączki, tak, i wazonik. Mhm. Aga, koniecznie. Dobra cena wazonika, to prawda. No, także widzicie. I teraz przejdę jeszcze tutaj, bo chciałam Wam pokazać jeszcze fajne w Duce fotele wiszące, te huśtawki wiszące, 199 zł. Zobaczcie. Nie, przepraszam. 99. 90, huśtawka kremowa, 99, a to jest inna huśtawka i ta kosztuje 199. Zobaczcie, huśtawki teraz Wam pokażę. O, to jest taka, a to jest taka. Powiem Wam fajne, boho styl. Jeżeli ktoś lubi, to naprawdę tutaj polecam i myślę, że to jest jakościowo będzie dobre, bo w Duka kupowałam parę razy już takie rzeczy na taras, na balkon i naprawdę dobrej jakości. Konspiruję dom. Dzięki, cześć, cześć, macham do Was, hej. I komentujcie, jak te huśtawki Wam się podobają. Cenowo 99 zł. No, powiem szczerze, całkiem fajna. Idę dalej, bo tutaj mają jeszcze taką kolorową kolekcję i powiem Wam, chociaż ja nie jestem fanką kolorów, no to oczywiście Duka zawsze mnie zastrzeli. Zobaczcie. No i tu się szał zaczyna. Ja, która uwielbiam szarości, stonowane kolory, to powiem Wam szczerze, że tu na przykład takie coś, to bym przygarnęła chętnie. I już widzę sobie te kolacyjki na tarasie. Hej Wystrojowa! Hej Renata! Witam! I zobaczcie to, te kolorki, te kubki. No te kubki są mega. I ja, która uwielbiam szarości, mówię, powtarzam to jeszcze raz, to tutaj Duka mnie zastrzela i po prostu biorę te kolorki, biorę. Przemawiają do mnie. No i tutaj mamy takie folklorystyczne, ale ta kolekcja jest chyba na stałe, o ile już ją widzę bardzo długo w Duka, więc myślę, że to jest taka chyba stała na razie ich kolekcja. I zobaczcie, jakie fajne te folklorystyczne wzory. Mega są. Lubicie takie folklorystyczne wzory? Dajcie znać, czy te folklorystyczne bardziej, czy bardziej te kolory, takie bardziej nowoczesne, które do Was bardziej przemawiają, bo ja powiem szczerze, żebym te kolorki przygarnęła. I zobaczcie, oczywiście się zaczyna morskie klimaty. Mini home, sweet home, hej, hej. Kasia, dzbanki mega, to prawda, Aga, odważne kolory, ale Aga, wzięłabyś te kolory, czy bardziej te folklorystyczne? Iwon, hej, hej Iwona. Zobaczcie, no i oczywiście dochodzimy do sedna sprawy, tego co ja lubię najbardziej, bo dzisiaj miałam odkrywać dla Was trendy letnie, trendy wakacyjne, więc proszę bardzo, dmuchany fotel, 169 zł. Tutaj mamy tą kolekcję taką morską, nie? Duka, słuchajcie, fajne są te rzeczy, fajne. To jest taki plastik, ale mi się to bardzo podoba. Maty, no i te deski. No te deski tutaj pobiły rekord.
Mimozowy domek, hej, hej. Folklore, mini home, sweet home, folklore. Dobra, dobra. Dla mnie to szkło, mówi Kasia. Ja też szkło to kolorowe. Ale patrzcie te deski, te rybki, to jest mega. To by mi się bardzo przydało, nie powiem, nie powiem. Chociaż tu deski w Duka są dosyć drogie, bo one są te małe po prawie 70 zł, a te duże to są po 89, nie? Więc to jest trochę cenowo, no powiem, ale na pewno są to porządne rzeczy, więc to w ogóle jeżeli chodzi o jakość, nie wiem jak wy uważacie, ale ja sądzę, że jeżeli chodzi o jakość, to Homla tutaj nie mamy nic do zarzucenia Homli. Ja nigdy się na Homli nie przejechałam i nigdy się Homlą nie rozczarowałam, więc myślę, że naprawdę warto. Słuchajcie, także tak ta kolekcja letnia, wakacyjna wygląda. I jeszcze ostatnia rzecz tutaj w Duka chciałam Wam pokazać. No to już jest dla mnie trochę, bije po oczach, więc to średnio, nie? Ale to w sumie tutaj też czarno-białe. Wiem, że niektórzy z Was lubią, bardzo lubią taki czarno-biały styl i na przykład Wiola, zaraz pewnie nie ma Wioli chyba tutaj z nami, więc Wiola by pewnie tutaj coś powiedziała na ten temat. A jeżeli jest Wiola, bo nie widzę, to się odezwij, to zobacz, biało-czarne rzeczy ty lubisz. Tak to wygląda. No i tutaj, słuchajcie, stała kolekcja w Duka, ale ja tutaj czaję się na wszystko, bo to jest taki szary, morski, szary błękit. Ja to kocham. Także te kubeczki to już widziałam o wiele wcześniej, już na nie polowałam dawno, ale na razie jeszcze się wstrzymuję. No ale myślę, że te kubeczki to będą moje kiedyś. To są takie kubeczki filiżanki. Mega to jest świetne, bo to jest taka... Ja piję kawę tylko w filiżance, wiecie o tym. A tutaj mamy taki kubek filiżanka i to by było ekstra. Kasia, to Duka, nie? Duka jednak. Ivon and Home. Ceramika biała i czarna. To jeszcze raz rzut oka na tą białą i czarną, zobacz. Mają duży tutaj wybór. Bo wiesz, ja nie przepadam akurat za tym, ale wiem, że niektórzy lubią. Te dzbanuszki fajne są. To filiżanki, Aga, to są filiżanki, ale one są takie, wiesz, grube, takie porządne jak kubeczki, wiesz? I to by było fajne, bo to jest taka pomiędzy filiżanką a kubkiem. A w ogóle cena, zobaczcie, 24,99, więc też cenowo nie jest źle. Słuchajcie, zostawiam na sekundę, nic nie mówię i teraz taki rzut oka jeszcze na całą Duka zrobię. Popatrzcie sobie ze spokojem i za chwilę się przenosimy do Homla. Dajcie mi minutkę.
Należy mi się. <laughs> Za co? <laughs> No, ale tak czuję, że chyba z pustymi rękoma stąd nie wyjdę. Dobra, słuchajcie, i teraz słuchajcie, jest taka sprawa. Ja do Homla mam dosłownie do przejścia jakieś 200 metrów, bo jest na drugim końcu galerii. Nie będę was trzymać przez 200 metrów tutaj na live'ie, więc na chwilę się wyłączam. Jeżeli ktoś nie ma czasu, nie chce wam się, no to dzięki, fajnie i papa. Natomiast jeżeli macie jeszcze chwilkę, to dosłownie za 2 minutki będę w Homla. Także kończę i za chwilę się znowu włączam. I no nie odchodźcie, poczekajcie. Albo zróbcie sobie kawkę, 2 minutki i wracam. Zaraz wracam.